A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić. A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić.
Proszę Państwa, czas na zabawę weselną. W tym celu potrzebna mi para młoda. Para młoda, potrzebna mi zabawa weselna. Szukamy pary, zabawa z balonami. Szukamy pary, każda para trzy balony ma, musi sobie nadmuchać. I do tej zabawy potrzebna mi jest osoba, która będzie operatorem kamery oraz osoba, która będzie miała stoper. Najlepiej pani stoper? To jeszcze jedną osobę do stopera. Dwie osoby, żeby były. To poproszę. Kto, kto będzie kamerę obsługiwał? Kto by chciał być operatorem? Stoper. Dwa stopery. Pani będzie czasy zapisywała, a pani będzie zapisywała kolejność, czyli czas, a pani zapisuje ta para, ta para, ta para, tak? To jest konkurs na najszybszą osobę. A gdzie telefony? Uwaga, uwaga! Daję tutaj parze młodej, żeby wytypowały pary do tej zabawy. Potrzebny jest operator kamery. Kto by chciał na tą zabawę być operatorem? Może być pani, może być pan. Kto jest chętny? Kuba! Brawo, dziękujemy za ochotnika. Dziękujemy, że się zgłosiłeś. Brawo, zdjęcie ci zrobię. Uwaga, uśmiech. Dzięki. Jesteś wielki. Uwaga, szukamy pary. Ile? Po trzy balony na parę. Każdy, każda para nadmucha sobie balony. Będzie operatorem kamery. Chodź, ci pokażę. Będą biegać. Chodzi tylko...
Czyli to się generalnie nagrywa, a...
Cześć. Nic, o, tak, tylko tak.
Dobra.
Teraz kieruj tam na, na nas.
Dobra, czyli...
Szukamy pary. Proszę bardzo, szuka, pomoc szukać pary.
Raz, raz.
E, Daniel, Hania, zapraszam.
Daniel, Hania, zabawa z balonami. Nie muszą być pary, mogą być, mogą być dwie panie, dwóch panów też
Ciocia Zosia, wujek Edziu.
Mogą, mogą być dwóch panów ochotnicy, dwie panie ochotniczki.
Zapraszam. Halo, halo. Szefa mojego szukam. I szefową oczywiście. Do zabawy. Pewnie. No w następnej zabawie się widzimy.
Zapraszamy tutaj. Kamerzysta, uśmiech. Dziękuję.
Kamil.
Pan młody?
Wstawajcie.
Pani młoda z balonem.
Martyna i Jacek jedzą również.
Każda para bierze trzy balony i dmucha te balony.
Ja poproszę tutaj moją ciocię. Ciocia Ania. Razem z mężem.
Jak para młoda sama nie wie, o co chodzi.
Wujek, dawaj, to kameruje się.
Słuchajcie, tutaj tak na marginesie, taki pilot ktoś z dzieci chyba ode mnie wziął. Z pulpitu, jak znajdziecie, to dajcie znać. Szukamy pary, każda para dmucha balony. Są już pary? Proszę tutaj. Jeszcze jest jedna para ochotników, zapraszam. Po trzy balony proszę, dmuchamy. Dmuchamy, tak! Dmuchamy, dmuchamy. No jak nie, chcecie? Wy będziecie podziwiać? No dobra. Nie, to pan młody będzie balonowym, a pani młoda weźmie udział w konkursie, będzie stała, będą musieli do pani młodej podbiec i z powrotem. Dobra, ja powiem, o co chodzi. Pompujemy. Trzy balony i trzymamy. Pani młoda, zapraszam tutaj. Słuchajcie, to są zawody, nie? Polegają na tym, że tu będzie stało krzesełko, pożyczam, i zabawa sprawnościowa. Każda para będzie musiała dobiec do pani młodej i ją pocałować. W rękę, w policzek, co chcecie. W ręce, tak? W rączkę. Każda para dwie rączki pani młoda będzie miała wystawiona i tylko pocałuje. I będzie musiała wykonać czynność. Za chwilę powiem jaką. Trochę do tyłu pani młoda. Pan młody będzie balonowym, czyli wszyscy, wszyscy balony będziemy podawać panu młodemu, on będzie je wydawał. Czekamy, aż pan nadmucha, coś słabo panu idzie.
No robimy, ma być balon. Zakończenie balona. Tak, zamykamy. Jak czym większy, tym lepszy, będzie łatwiej. Każdy osobno ma być. I zapraszam tutaj wszystkie pary. Stajemy o tutaj. Tutaj stajemy. I tutaj stoi kolejny pan młody balonowym będzie. Zapraszam. Każda para, stańcie tutaj w tą stronę. Stoperzyści tam. Stoperzyści stają na tę stronę, a tu wszyscy stajemy. To co biorą udział w konkursie. Jak teraz się ustawicie, tak będziecie w parach. Taka będzie kolejność. Kto pierwszy, kto drugi, kto trzeci. Zapraszam na tamtą stronę wszystkich. W tą stronę się przesunę. Uwaga, uwaga. Na tamtą stronę. Przesuwamy się troszkę. Przesuwamy się, tak. O, bardzo dobrze.
Jest okej.
Trzymamy balony, chcę wam zrobić zdjęcie balonowe. Uwaga, uwaga. Aż z tej odległości muszę zrobić, żeby wszystkich pięknie złapać. Panie stoperów też muszę złapać. Brawo, pani młoda na, na pozycji.
Nie wiem, na czym to polega.
Zaraz powiem, na czym to polega. Zabawa polega, pierwsza para. Pan młody bierze trzy balony, daje mu trzy balony. Proszę zapisać sobie. Pamiętamy, pierwsza para, mówię numery. Numerami będzie zapisać jaki czas. Raz, dwa, numer trzy, numer cztery, numer pięć. Pięć par będzie. Musisz, młody, troszkę iść tam na boczek, bo tu będzie niebezpiecznie dla ciebie. Ten balon kto ma? Bezpański to lepiej wymienić, bo ten jest atrakcyjny. Atrakcyjny, bo ma w środku złotko. Ten mały wymienimy na większy.
Ja nie będę dmuchać.
Bo on za mały jest. O, nie ma pieprzania się.
Jak ja tu mam pracować?
Zapraszam pierwszą parę.
Chyba uważaj, może mi się potknąć.
Zabawa polega na tym, że tak.
Nie, spokojnie.
Bierzecie balonik. Pan pierwszy balon trzyma. Trzyma go przed sobą. Tak stanie tutaj.
Ale mamy mi trzy.
Trzymać. I pani ma za zadanie podbiec do pani młodej. Trochę tutaj pani młoda staje. Wystawia rączkę. Jedną wystarczy. Pocałować. Można w policzek, to już jak ustalicie, nie? Jak wolicie. I wracamy i musi być boom. Ten balon trzeba pokazać, jak się kocha swojego partnera i go przycisnąć. Później, później puszcza pan ten balon. Ten balon będzie pęknięty na drugi balon, ale też nie teraz. Teraz pani trzyma balon. Pan odejdzie. Obracamy się tyłem. Na punkcie balon. Wypinamy. O, troszeczkę, nie za dużo. I pan musi Biec, pocałować w rączkę lub w policzek, jak pan, jak, jak mąż pozwoli, czy spytać na płycie może. Ustalić to przedtem, żeby dymu nie było po weselu. I pani, i pan będzie, na punkcie będzie, tak? A trzeci raz znowuż pan będzie, tylko tym razem pan siada na krzesło. Siadać. I pani będzie musiała balon zbić. Są trzy sposoby. Jeden to jest dwoma nogami siadamy. Trzeci sposób od tyłu. A można boczkiem. Nie, kolano nie można. Czy wszyscy rozumieją? Ktoś nie wie?
Ja nie wiem.
Pani nie wie? To pani zobaczy, tu będzie widziała jako ostatnia, to zobaczycie coś się odwrotnie krzesło, bo później nie będzie czasu. Bo to kto szybciej, ten dostanie od pary młodej flaszkę. Poczekaj, zrobimy start, stop.